Cześć wszystkim, Marek z tej strony. Witam w kolejnym odcinku trybu kreatywnego w Seven Days to Die. Dzisiaj pobawimy się paroma rzeczami związanymi między innymi z bandytami. Po ostatnim odcinku z serii survivalowej pan Ketchup zasugerował, żeby porobić na nich testy, więc pomyślałem, że można by to zrobić. Ale wcześniej pokażę wam, co tutaj sobie pomajstrowałem w wolnej chwili. Zacząłem pracować nad różnymi pomysłami, które mnie już od dawna inspirowały, ale jakoś nigdy nie było czasu czy okazji, żeby je zrealizować. <laughs> I pomyślałem, że czas najwyższy się za to zabrać, jak była wolna chwila. To, co tutaj widzicie, to jest, nie wiem, myślałem o tym jak o galerii sztuki, albo ewentualnie jak o sklepie takim inspirowanym sklepami Apple. Nie ma drzwi szklanych w tej grze, więc zrobiłem po prostu szybę, przez którą trzeba przeniknąć. <laughs> Tylko żeby przeniknąć, musimy włączyć sobie tryb debugowania i dopiero wtedy możemy przyciskiem G przeniknąć, tak jest, przez środek, <laughs> przez szkło. Zobaczcie, w środku znalazłem, w środku z-, zbudowałem z czegoś takiego, to się nazywa drewno, to się nazywa drewno malowane, jak mnie pamięć nie myli. Zobaczcie, to jest barricade, nie, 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 o! Railing, wiecie co, ja ten materiał by wyglądał tutaj sto razy lepiej moim zdaniem. To będę musiał zmienić. Ja nie wiedziałem, że są jeszcze te płotki. Myślałem, że jest, to jest, że tylko te płotki są dostępne. A jeśli tak jest, to fajnie, to bardzo dobrze. E, to drewno, które tutaj widzicie, to jest... Orzesz, <laughs> nie znajdę tego e, chyba teraz. E, to jest jedno z tych drew, drze-, jeden z bloków drewna malowanego. E, bo jest stare drewno oraz jeszcze jakieś tam właśnie takie drewno białe malowane i wygląda sto razy lepiej niż takie zwykłe, nie? E, inspirowałem się tutaj przede wszystkim właśnie, tak jak mówiłem, taką e, surową, drewnianą, sosnową trochę e, architekturą, czy też wystrojem wnętrz sklepów Apple, bo one tak bardzo modernistycznie wyglądają, więc sobie pomyślałem, że to by fajnie, fajnie pasowało tutaj. Porozstawiałem stoły. Teoretycznie można by na takim stole postawić, e, hop, nie tu, to może tutaj. O, jest. Zobaczcie, można by zrobić takie atrapy komputerów też na tych stołach. <laughs> Oczywiście to z komputerami nie ma nic wspólnego, bo to są zwykłe kasy fiskalne, ale no wiecie, chodzi o efekt, nie? <laughs> Że mamy tutaj jakiś sprzęt porozstawiany, który ma niby fajnie wyglądać. E, cały pic tego typu miejsc tkwi w szczegółach tak naprawdę, także zamiast robić lustrzanego odbicia z tej strony, To tak naprawdę powinienem tutaj zbudować zamkniętą część budynku, bez tego żebrowania na górze, które widzicie, które by zawierały już takie jakieś utyli-, u-, utylitaria typu jakieś łazienki, na przykład, e, pokój socjalny dla pracowników i podobne rzeczy, bo tego nie zrobiłem, nie? Kto o takich rzeczach myśli w grach komputerowych, nie? <laughs> Zobaczcie tutaj. Zastosowałem zwykłe takie szyby, to się nazywa business glass, a to jest blok, który się nazywa, e, drywall po prostu, czyli sucha ściana, taka z tynkiem odtynkowana. No, nie jest to idealne, ale moim zdaniem na, na początek wystarczy. <laughs> Tutaj, tutaj uliczka ze śmietnikiem i ten domek jest taki sam jak był wcześniej. Tutaj zrobiłem Si-, Silver Rocket. Warszawiacy pewnie kojarzą, w niedaleko patelni na, u podstawy Pałacu Kultury swego czasu był taki fast food w srebrnej przyczepie kempingowej i tak sobie pomyślałem, że dosyć zabawnie by to wyglądało. E, dla urealnienia tego miejsca zrobiłem tutaj z tyłu taki parking trochę, trochę parking, bo w sumie powinienem tu położyć asfalt. E, a tutaj zrobiłem takie, taką strefę, powiedzmy, serwisową dla pracowników, którzy tutaj mogą wyrzucić śmieci, e, jakieś, jakieś pudła mają na, na różne rzeczy i takie tam. E, we wszystkich lokacjach, które buduję, zawsze zostawiam sobie pudło pełne, e, rzeczy, z których zbudowałem dane miejsce, żeby można było sobie, e, odtworzyć coś, jeśli przypadkiem na przykład to zniszczymy. Tak sobie pomyślałem, że skoro to mi się udało zrobić, to znaleźć, to sobie to wrzucę tutaj, później po-, podmienię te, e, barierki. Wiecie, bo przeglądanie tego jest strasznie ciężkie. No jak macie strona po stronie lecieć i patrzeć, co tu jest ciekawego, to czasem trudno jest znaleźć rzeczywiście interesujące bloki, bo łatwo jest je przegapić po prostu, a w głowie nie zawsze się pamięta, jakie bloki w grze występują, a już na pewno nie ma w tej grze, zobaczcie, opisu z informacją, na jaki blok patrzymy. Nawet tutaj by się teoretycznie dało, kiedyś przynajmniej coś takiego było, że mamy włączone to debugowanie, tak. Kiedyś było w tej grze coś takiego, że się wyświetlała szczegółowa informacja o różnych statystykach. E, a właśnie, widzicie, mamy focused block po lewej stronie na wysokości trochę powyżej F P S-ów zielonych, ale jest tylko... E, a nie, jest informacja, patrzcie, co to jest. Name tag, mamy coś takiego jak air mesh, teraz jest ba-, bar stool, teraz mamy air, a jeśli się zbliżymy, nie, to wygląda na to, że to działa tylko na obiekty i to nie wszystkie, patrzcie, bo teraz powinien być concrete albo asfalt, a się nie zmieniło. Dobra, to taki detal, cie-, ciekawostka. Dobra, jak to się wyłączało, bo już nie pamiętam. Aha, teraz odświeżyłem, e, źródła światła i dlatego gra się zamroziła. To jest normalne, nie przejmujcie się. <laughs> O, dobra. Przepraszam, jeśli w O B S-ie się ciemno na chwilę zrobiło, ale to jest, e, skutek działania właśnie funkcji odświeżania, e, działania tej, tej, tych źródeł światła. Tak, tutaj mamy więzienie. Tu będziemy testować, e, nasze możliwości przeciwko bandytom w tej grze. <laughs> Jak się okazało, posiadają oni sztuczną inteligencję, bo pierwotnie mieli jej nie mieć. Teraz mają w bardzo ograniczonym stopniu i przynajmniej walczą, także zobaczymy, na, na, do czego są zdolni. W więzieniu jest dużo wolnych miejsc, także zostawiamy lampkę otwartą i możemy sobie wejść. Tutaj mamy stróżówkę jedną, stróżówkę drugą. Pierw-, jeśli kiedyś będę się bawić w powiększanie tego więzienia, to tam zrobimy w tą stronę korytarz do pozostałych sekcji. <laughs> Dobra, tutaj zobaczcie, jaką, jakie fajne drzwi znalazłem. E, szkoda, że mają inny kolor w stosunku do tych krat, bo trochę to się odcina, ale bardzo fajny efekt daje. Mamy sześć cel więziennych. Z tego co wiem, bandytów jest tylko trzy różne typy są, więc nie będziemy zapełniać wszystkich cel. E, ale w razie czego w przyszłości tutaj można prowadzić eksperymenty na zombiakach, na zwierzętach. Jeśli byśmy na przykład chcieli poćwiczyć działanie broni palnej czy podobnych rzeczy, to zawsze można to tutaj wszystko zrealizować. Spadła mi drastycznie liczba F P S-ów, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo źródeł światła. I zobaczcie, jeśli powyłącza się te źródła światła, to bardzo szybko liczba F P S-ów nagle drastycznie zaczyna rosnąć, widzicie? To wszystko ma bardzo duże znaczenie dla tej gry. Te wszystkie bliki, cienie, światła, to wszystko bardzo znacząco wpływa na, na ilość F P S-ów. Okej, pogasiłem wszystkie światła. Jak widzicie, liczba F P S-ów skoczyła o dobrych piętnaście do góry. <laughs> Nadal nie ma cudownie, ale jest nieźle. Jak włączę latarkę, spada o pięć F P S-ów. To pokazuje, jak ta gra sobie kiepsko radzi z rzucaniem cieni. Chociaż zobaczcie, że latarka nie rzuca cienia. Jak włączę tą lampę, to widzicie, że pojawia się cień od łóżka na przykład, pojawia się cień od krat. Właściwie to będzie lepiej widać na tej lampie. O, widzicie? Tutaj się pojawiają od tych barierek cienie, co bardzo negatywnie wpływa na liczbę F P S-ów. Jak tylko wyłączam lampę, natychmiast jest płynniej. Także włączymy latarkę i latarka nie rzuca cienia, więc nie ma tak dużego wpływu na działanie F P S-ów. Ok, wszystkie kraty pozamykałem. Jeszcze zejdźmy tam szybko na dół i zerknijmy. Tak, tutaj wszystko jest od środka też pozamykane. Chodzi o to, żeby nam nie nawiali, nie? Musimy sprawdzić, jak oni będą funkcjonować w ogóle. Ok, mamy włączony tryb debugowania. Teraz wciskam F, F sześć. Przepraszam, jeśli słyszycie trzaski jakieś dziwne, to kot się bawi piłką. Była bardzo nieznośna i musiałem jej dać piłkę, bo inaczej nie dałaby mi spokoju dzisiaj. I nie mógłbym w spokoju tego ponagrywać. E, dobra, tutaj patrzcie, mamy handlarzy. Możemy sobie w razie czego ich też zawołać, przywołać. I mamy tutaj trzech, e, trzech bandytów. Odznaczyłem tą funkcję. Domyślnie ona jest zaznaczona look at you, czyli w momencie, kiedy spawnujecie jakiegoś przeciwnika stąd, to on was widzi. Zdaje sobie sprawę z tego, że tu jesteście. Jeśli to wyłączycie, to możecie się na przykład zaczaić w ten sposób i po zespawnowaniu go on nie będzie sobie zdawał sprawy z tego, że tu jesteście. O, widzicie?
Robbing people is awesome.
Także możemy w spokoju sobie tutaj pospawnować ich wszystkich. E, to był chyba ten, nie?
What a shitty day.
There's no escape.
<laughs> Słyszycie? Ma, ma zaprogramowane jakieś teksty nawet. O, o.
Come on.
O nie!
Better run, son of a bitch.
Zostaw mnie! <laughs> Dobra, trochę, trochę to źle zrobiłem. To był, to był melee, tak? Okej. Widzę, że sobie kręcą się tutaj.
Let's get on with the killing.
<laughs> Okej. Teraz sobie tego e, lidera widzę.
Shitty. Man. Ow, that hurt! Kill him!
Dobra, boss jest, widzę, że blondynem. Czyli musiałem kilka razy i Renegade.
Fresh air.
Dobra. <laughs> Widzę, że trzy razy zespawnowałem tak naprawdę tego melee, czyli odręcznego. Na początek spróbujemy sobie ich zobaczyć jak w zoo. Ty, koleś, obróć się proszę.
Die, fucker!
O. Oho, ho. Patrzcie, ma tatuaż na twarzy. Z tego co słyszałem, to będzie można robić, te tatuaże chyba już nawet teraz można robić, nie? Jak się tworzy postać. Można sobie przy okazji obejrzeć jego zbroję. Bardzo elegancka ta zbroja jest.
Enjoy your last breath.
Faktycznie, kto, bardzo przepraszam, że nie, nie, nie przypomnę sobie pseudonimu, ale ktoś zwrócił uwagę w, w odcinku trzydziestym trzecim serii z Alfy piętnaście, że to... Ja mówiłem, że to kolczuga jest, ale teraz jak można się przyjrzeć, to wyraźnie widać, że to jest fragment opony.
Now you're gonna pay.
Spodnie zrobione z opony, bo one są wystarczająco grube i mocne. Patrzcie, ten tatuaż to wygląda trochę jak taki tatuaż, jaki ma Maorysi mają, nie?
You're done.
Wszyscy, ma, wszyscy trzej mają takie same zbroje, a nie! Oż ty, koleś, ty wyglądasz, jakbyś się z Mad Maxa urwał.
I'm gonna kill you or die trying. You challenge me?
<laughs> ma, ma na sobie zbroję ze skrapu.
Let's get on with the killing.
Bo zobaczcie, te, ci mają zbroję bandytów, ten, a ten ma zbroję ze skrapu.
I'm gonna kill you or die trying.
My, nasz bohater też taką może nosić. Można nawet ją samemu wytworzyć. Ale ten, ten malunek na twarzy typowy dla świata uniwersum Mad Maxa jest, nie?
I'm gonna kill you or die trying.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, tu jest znowu boss.
I'm gonna kill you or die trying.
Okej.
Kill him!
Dobra. Czyli widzę, widzę, że mamy, mamy ich trzy typy tak naprawdę tylko.
I'm gonna kill you or die trying.
Ciekaw jestem, czy będą też dziewczyny bandyci, bo to by w sumie też wypadałoby, żeby zostali dodani. <laughs> Okej, otwieramy.
What a shitty day.
A, o, w razie czego można jeszcze zamknąć. Cześć, koleś.
Hmm, it's gonna storm.
E, on chyba nie jest zainteresowany walką.
You challenge me? Ouch! Uh, is that all you got?
Tak, patrzcie, worek do bicia. W ogóle nie ma zaprogramowanego skryptu ataku mojej, mojej osoby skromnej. <laughs>
That tickled.
Uff. Tak, w brzuch.
That tickled. Your last.
I w pysk.
You're done.
<laughs>
Is that all you got?
Dobra, ale zobaczcie, nie da się go przeszukać. Nie da się w żaden sposób tego bandyty przeszukać. To jest trochę... E, to, wy, to wynika prawdopodobnie z tego, że oni są jeszcze nieoskryptowani do końca. O, patrzcie, ten mnie od razu zaatakował.
Son of a bitch! Get on with the killing.
Dobra. Wow, <laughs> przeleciał przez drzwi. Dobra, tego też nie mogę przeszukać. Czy wypadła z niego jakaś broń? Zobaczmy. Nie, nic z nich nie wypada, widzicie? To jest dziwne, bo jak nagrywałem odcinek trzydziesty trzeci, to mógłbym przysiąc, że wypadła z bandyty pałka na, najeżona gwoździami. A w tym przypadku nic takiego nie ma. A ty, szefie? Szefie bandytów? Patrzcie, on też nie ma podpiętego skryptu ataku, jedynie krzyczy na mnie. Dosyć słaby jest, chociaż ja mam ten nóż mocno wykręcony, bo wiecie, zimportowałem sobie postać moją z single player, także mam maksymalny już level, przedmioty sobie tylko zespawnowałem najwyższej jakości. Okej. Czyli wygląda na to, że szef w ogóle nie jest zainteresowany <laughs> atakowaniem mojej osoby. Trochę to jest okrutne, że tak, takich egzekucji tutaj dokonuję, ale z drugiej strony, wiecie, <laughs> musimy się ich pozbyć, bo nie wiadomo, jak oni się będą zachowywali, jeśli, e, jeśli ich nie usuniemy stąd. No, to, to moim zdaniem było bardzo interesujące doświadczenie, które pokazuje nam, jak, jak autorzy pomalutku, małymi kroczkami e, przechodzą do coraz bardziej zaawansowanych i rozbudowanych projektów, które mają ostatecznie na celu jeszcze bardziej urozmaicić nam rozgrywkę, nie? Z tego, co słyszałem, to Joel w swoim oficjalnym vlogu mówił, że chce zrobić z tej gry niemalże R P G, chce bardzo rozwinąć możliwości R P G-owe, roleplayowe, że będzie można prowadzić e, takie życie jak w grach niemalże M M O. Chyba. Znaczy, albo interakcje z innymi postaciami tutaj, które się będą pojawiały. No właśnie, dobra, to w takim razie doświadczenie z bandytami zaliczone. Wyjdźmy na zewnątrz, trochę ochłońmy po tych wszystkich emocjach. <laughs> Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy ciekawego w tym menu. E, zobaczcie, mamy tu Survivor oraz Trader. Zobaczmy ten, tego Survivora, co, co, co to jest. Bo nie, nie pamiętam, żebym widział. Cześć. O, ała! To, to jest dziewczyna, ale jęczy jak facet. <laughs> Patrzcie, wygląda na to, że gra planuje w przyszłości dodać nam... Też nie da się przeszukać, zobaczcie. E, wygląda na to, że gra w przyszłości będzie miała możliwość napotykania też N P C-ów, innych przed, ludzi, którzy przetrwali katastrofę, czy też zombie apokalipsę. To wiele, wiele nam mówi. A tak z ciekawości, jeśli bym sobie zes-, zespawnował tutaj handlarza, to czy będzie można z nim pogadać?
Drop your weapons or drop your drawer.
Uuu, patrzcie, można z nim pohandlować. Fajnie. A da się go odstrzelić? Coś czuję, że ten handlarz już tutaj zostanie i nie będzie się go dało usunąć. Wygląda na to, że chłopak jest kuloodporny.
No dobra, to zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy z takich ciekawych rzeczy. Możemy sobie minibajka zespawnować, patrzcie. Bardzo ciekawa rzecz. Zobaczmy, jakie ma parametry. Widzę, że losowe są zupełnie te parametry minibajka. Okej. A co tu jeszcze możemy sobie zrobić? Oprócz oczywiście zombiaków, nie? Bo, bo to, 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 to jest oczywiste. E, możemy sobie też plecak zespawnować, ale ten od razu znika. Hmm. Ciekawe, jaki to ma cel. Zombie stripper, nie, to może niekoniecznie. Trader. A jakbyśmy zrobili... Aha, to jest Animal Bear U M A, to nie, może niekoniecznie. <laughs> No dobra. Widzę, że, widzę, że te, te, to menu już w zasadzie w tym momencie wyczerpaliśmy. A co to jest? A, nic nie daje. Już się bałem, że nagle wyrośnie nam tutaj wieżowiec wielki. <laughs> Chociaż powiem szczerze, że bardziej liczyłem na to, że tu będzie, e, otworzy się nowe menu e, z, info, z możliwością wyboru zespawnowania na przykład budynku. To byłoby ciekawe, nie? E, no ale no, tru-, trudno. Przepraszam znowu za hałasy kota, niestety bardzo w skandalicznych warunkach muszę dzisiaj pracować. <laughs> Mam nadzieję, że, że dużo się nauczyliście, równie dużo jak ja, o, e, przeprowadzając te próby i testy dzisiaj. E, bardzo to interesujące jest, jak gra się rozwija i w jaki, jaki kierunek ona pomalutku obiera, jak się zmienia. E, nie mogę się doczekać Alfy szesnaście. Przypuszczam, że pojawi się ona w ciągu dwóch, trzech miesięcy, ale nie, nie, nie jestem w stanie nic powiedzieć, chociaż z tego, co Joel mówił w ostatnich odcinkach e, swojego Q and A, e, to na przykład nowy system generowania miast w tym rando-, w ra-, mapach randomowych jest na tak wczesnym etapie e, produkcji, że nie ma mowy w ogóle o tym, żeby tutaj się jeszcze to pojawiło w najbliższym czasie. Także stąd moje domysły typu dwa trzy miesiące, bo no, to, takie rzeczy wymagają czasu. Ekspertem od programowania nie jestem, ale powiedzmy, że zdaję sobie sprawę, jak to wygląda w praktyce, takie tworzenie silnika gry i tych wszystkich tych programowych kwestii. No dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo, bardzo dziękuję za waszą uwagę w takim razie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Piszcie co, koniecznie, co myślicie o tej serii kreatywnej. Chciałbym od czasu do czasu kręcić takie odcinki z tego i zobaczyć, jak to będzie nam się tutaj układało. Jak macie jakieś pomysły co do rzeczy, które możemy przetestować, to oczywiście da-, dajcie znać. Okej, dzięki jeszcze raz i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!